Ale inflacja sięgnęłaby szczytu Giewontu, a może i rys.
Tak naprawdę to nie ma na świecie ludzi no, dużo mądrzejszych niż ja. Żadne krzyki i płacze nas nie przekonają, że białe jest białe, a czarne jest czarne.
Rysów. Rysów czy rys? Rysów. Rysy. No, wycofuję się z tego.
Für Deutschland.
Szczytu Giewontu.
Tych państwa, którzy bardzo liczyli na i liczą na to, że słowa o rozliczaniu władzy nie były tylko wyborczym frazesem. Będziemy i kompletujemy w tej chwili narzędzia, które są niezbędne i wiemy, jak je skutecznie wykorzystać, jak ich skutecznie użyć, aby doprowadzić do ujawnienia całej prawdy o nadużyciach i do pociągnięcia do odpowiedzialności politycznej i tam, gdzie to będzie zasadne, do odpowiedzialności karnej najwyższych urzędników państwowych, którzy za czasów rządu PiSu do, dopuścili się nadużyć, czy zwykłej kradzieży, czy nadużyć władzy finansowych. Tak naprawdę dyskusja o tym, czy będą zmienione traktaty i czy Unia stanie się superpaństwem, to tak naprawdę jest, wiecie, takie trochę polityczne bajdurzenie. Prawdziwym dylematem dzisiaj Polski, co pokazały choćby no, kwestia pieniędzy K P O i funduszy europejskich, jest to, czy Polska się ustawi plecami czy bokiem do Unii Europejskiej, czy stanie się, tak jak była przez chwilę, znowu pierwszorzędnym graczem. Chcę Państwu powiedzieć, i to nie są puste słowa, my dzisiaj mamy szansę, ja na pewno, jeśli będzie mi to dane, tę szansę wykorzystam. Polska może być państwem wiodącym w Unii Europejskiej w wielu sprawach. I Unia Europejska, jeśli się będzie zmieniała, to nie pod dyktando Niemców, Francuzów czy ten, ale zgodnie z naszymi interesami. I mamy to prawie w ręku.
Dzień dobry, Maciej Kluczka, Radio Tok F M. Panie premierze, pan mówił, że ustawa w sprawie legalizacji aborcji do dwunastego tygodnia ciąży będzie złożona. To zależy oczywiście od układu danego dnia w Sejmie, ilu posłów będzie, ale nie wszyscy z Trzeciej Drogi muszą zagłosować, żeby to przeszło, ale jednak część tak. Czy będzie pan rozmawiać z ludźmi P S L u i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, żeby tych bardziej liberalnych posłów mieć pewnych?
Ja nie chcę wychodzić przed szereg, bo to musi być bardzo no, taki zespół, no nie chcę już piłkarskich porównań używać, no ale robiący lepsze wrażenie niż nasza kadra w ostatnich, w ostatnich meczach. I kwestie zdrowia i edukacji też uważam za rozstrzygnięte. O, tak, nazwijmy to, to, to w ten sposób. Może nie wszyscy będą szczęśliwi, ale wiadomo, że to wymaga bardzo poważnych kompromisów. Ja naprawdę dzisiaj nie jestem w stanie powiedzieć, czy ustawa przywracająca legalną aborcję z tymi naszymi zastrzeżeniami, dwunasty tydzień, no to co jest wszystko w projekcie ustawy, czy ona zyska większość w parlamencie? Jak państwo zauważyli, myśmy to uczciwie powiedzieli i wyborcy też to wiedzieli. Ja nie mogę złego słowa powiedzieć ani o Szymonie Hołowni, ani o Władysławie Kosiniaku-Kamyszu w tej kwestii, bo mam inne zdanie niż oni, ale oni swojego zdania nie ukrywali w kampanii wyborczej, tak jak myśmy nie ukrywali. Wszyscy, którzy oddali głos na Szymona Hołownię, na Władysława Kosiniaka-Kamysza, wiedzieli, że w sprawie aborcji tam jest idea powrotu do kompromisu, a następnie referendum. Nie ukrywali tego, mówili to wprost. I dostali, jak wiecie, wynik, który daje im, tak jak każdej innej partii w tej zwycięskiej koalicji, każdy ma w jakimś sensie pakiet kontrolny. Musimy to też uczciwie nazywać po imieniu. My będziemy argumentowali. Ja wiem, że we wszystkich ugrupowaniach, we wszystkich, bez wyjątku ugrupowaniach, można znaleźć poglądy mniej czy bardziej no, progresywne, czy, czy otwarte na kwestie legalnej aborcji. Czy uda się przekonać do projektu aborcja legalna do dwunastego tygodnia? Czy będziemy szukali jako jedynego możliwego innego rozwiązania? Jedno jest oczywiste i to mogę powiedzieć w imieniu wszystkich partii, że sytuacja w tej kwestii poprawi się widocznie, szybko i radykalnie na korzyść polskich kobiet, niezależnie od tego, jakie końcowe rozwiązanie będzie możliwe na tym etapie. I yy, nawet jeśli okaże się, że projekt ustawy, ten czy inny, nie znajdzie większości w parlamencie, to znajdziemy także inne metody i narzędzia, żeby los polskich kobiet radykalnie się poprawił, żeby wpływ na zdrowie, ciało kobiety, y, policjanta, księdza czy pisowskiego aparatczyka sprowadzić do zera.
Dzień dobry, Justyna Dobrosz-Oracz, Gazeta Wyborcza, łamany chyba na detektyw teraz po, tym, <laughs> po tych pana słowach. Panie premierze, uchwały dotyczące praworządności, czyli tak zwany sposób na przywracanie praworządności. Czy pan jest zwolennikiem tego, żeby głosować w Sejmie po utworzeniu pana rządu uchwałę, która stwierdzi nieważność wyboru dublerów w, w Trybunale Konstytucyjnym? Wiemy, że jeden z sędziów dublerów, pan Muszyński, już de facto ogłosił, że on się nie zamierza wyprowadzać z gabinetu, więc pytanie o skuteczność tego rodzaju uchwał i czy ustawa będzie przygotowana i złożona o K R S-ie, dlatego że tu też się toczą dyskusje, między innymi z typowanym na ministra sprawiedliwości panem Bodnarem, czy skuteczna byłaby tego rodzaju uchwała, czy raczej musi być ustawa, nawet jeśli prezydent Duda ją zawetuje. Dziękuję.
W tej chwili naprawdę świetni ludzie pracują nad tym, w jaki sposób przywrócić praworządność ze świadomością, że niektóre z tych decyzji będą kwestionowane przez, na pewno przez PiS, być może przez prezydenta i przez niektórych prawników. Ze złymi i dobrymi tego skutkami mamy dzisiaj do czynienia z pewną strefą interpretacyjną. No weźmy pod uwagę choćby kwestię, no, naj, no pierwszą z, z brzegu, czyli znaczenie uchwały sejmowej jako dokumentu, który zmienia rzeczywistość, który unieważnia jakiś typ decyzji z przeszłości. Były precedensy, jak wiemy. Nikt nie chciałby nadużywać tego typu metody, dlatego bardzo nam zależy na tym, żeby najlepsi polscy prawnicy byli możliwie zgodni w interpretacji, co jest naruszeniem prawa, tak wprost i jednoznacznie, i na pewno takich narzędzi nie użyjemy. Natomiast tam, gdzie jest sfera interpretacji, będziemy szukali wszystkich dostępnych narzędzi po to, żeby przywrócić praworządność.
I druga kwestia, jeżeli chodzi o doniesienia Radia Z, które informuje, że jest pan umówiony ze swoimi ministrami tylko na rok, a następnie wyjedzie pan do Brukseli, aby zastąpić być może Ursulę von der Leyen na stanowisko. Czy złoży pan deklarację, że będzie pan premierem przez całe cztery lata i nigdzie pan nie wyjedzie na żadne unijne stanowisko?
Jedną z niewielu y, takich sensownych akcji czy decyzji premiera Morawieckiego w Europie było poparcie Ursuli von der Leyen na szefową komisji. Pięć lat, no cztery i pół roku temu. Rząd polski, podobnie jak rząd węgierski, bardzo się zaangażowali w promowanie tej kandydatury. Akurat ja jako szef Rady Europejskiej wówczas kończący swoją kadencję, ja akurat byłem sceptyczny i akurat Ursula von der Leyen nie była moją kandydatką, tylko pana Morawieckiego i pana Orbana między innymi. Ten obraz w Europie nie jest taki prosty, jakby chciała telewizja publiczna czasami przedstawić, włącznie z wątkami niemieckimi. Tak, można by dużo opowiadać o polityce niemieckiej tego rządu, ale ponieważ ja nie mam obsesji na punkcie żadnego z partnerów europejskich, nie będę państwa tymi, a brzmiałyby sensacyjnie te informacje, co robił czasami Mateusz Morawiecki, żeby przypodobać się większym graczom w Unii Europejskiej. Ale odchodzi, zapomnimy o nim, dajmy mu już święty spokój. Nie, nie wybieram się nigdzie. Czytałem te, te spekulacje, wiem, kto je spinuje, znam waszą propagandę, wasze oszczerstwa, które pod moim adresem rozpowszechniacie od wielu lat, o ucieczce, o tym, że interesuje mnie tylko pozycja w Brukseli. I tak, znaczy, przecież to wszystko przechodziliśmy. Po, ponieśliście klęskę wy, także wy w czasie tej kampanii, bo na szczęście większość Polaków wam nie uwierzyła. Już wkrótce Polacy zaczną wracać z emigracji, bo praca tu będzie się opłacać.